Od kilku dni po raz kolejny rozgorzała awantura odnośnie pochodzenia prezydenta Polski Andrzeja Dudy. Jest odpowiedź pana prezydenta na informację, jakoby był wnukiem Michajło Dudy z U P A, rzeźnika Polaków na Wołyniu. Pan Marcin Hałaś na Twitterze napisał: w necie krąży wrzuta, że Andrzej Duda jest wnukiem Michajły Dudy, członka O U N, żołnierza batalionu Roland i porucznika U P A. Proszę wielmożnego pana Andrzeja Dudę o dementi. I nagle pan Andrzej Duda przychodzi z dementi, odpowiada panu Marcinowi Hałasowi: kompletna bzdura! Mój dziadek Alojzy Duda mieszkał w Starym Sączu, był kuśnierzem i zmarł w dziewięćdziesiątym drugim roku. Pozdrawiamy wszystkich przedwojennych kuśnierzy z Nowego Sącza, znane żydowskie firmy. Panie Andrzeju, taki pan zawsze odważny i buńczuczny w stosunku do nas, Polaków, a wypadałoby takie dementi opublikować w ukraińskiej prasie, panie prezydencie. Bo tutaj przed nami to już my wiemy, co, co wy tutaj wyczyniacie, jacy wy odważni jesteście, a takie media jak ukraińska T S N, ja przypominam, że T S N jest mniej więcej odpowiednikiem T V N-u i Polsatu na rynku ukraińskim, potężne medium prywatne pana Kołomojskiego, które w maju, no już ubiegłego roku, około pół roku temu, pana biografię przedstawiło. Andrzej Duda, biografia polskiego prezydenta i przyjaciela Ukrainy. No, przyjaciela Polaków z takim nastawieniem kompletna bzdura, debile. Jeszcze debile trzeba było, panie Andrzeju, tam dodać. To by tak podkreśliło tej pana męskości i by pan z tego schematu Adriana wyskoczył. No to co czytamy w głównym ukraińskim medium? Andrzej Duda, ukraińskie korzenie polskiego prezydenta. Ciekawe, że Andrzej Duda, prezydent Polski i wielki przyjaciel Ukraińców, ma ukraińskie korzenie. Jego dziadek Michajło Iwanowicz Duda był ukraińskim wojskowym, wojskowym, lepiej znanym pod pseudonimem Zinowa Gromenko. Bloger Wasyli Woronowski poinformował o tym na swojej stronie na Facebooku. Dziadek przyszłego prezydenta Polski urodził się dwudziestego pierwszego listopada dwudziestego pierwszego roku we wsi Soroki Lwowskie. O, Dobry rejon. Rejon Postimitowski, przepraszam, to koszmarne jakieś dla mnie są nazwy, obwód lwowski. Zmarł siódmego lipca pięćdziesiątego roku, tak więc żył zaledwie dwadzieścia dziewięć lat. W pobliżu wsi Taniawa, Rada Miejska Bolechowa, obwód Iwano-Frankowski. Podczas swojego krótkiego życia Michajło Iwanowicz Duda zdążył zostać porucznikiem U wsi, są nazwy, obwód lwowski. Zmarł siódmego lipca pięćdziesiątego roku, tak więc żył zaledwie dwadzieścia dziewięć lat. W pobliżu wsi Taniawa, Rada Miejska Bolechowa, obwód Iwano-Frankowski. Podczas swojego krótkiego życia Michajło Iwanowicz Duda zdążył zostać porucznikiem U P A, dowódcą Żelaznej Sotni wchodzącej w skład drugiego pułku Przemyskiego dwudziestego chyba szóstego. Pośmiertnie odznaczony tytułem kawalera Złotego Krzyża Zasługi Bojowe pierwszej klasy. Panie Andrzeju, tam proszę takie ostre dementi składać, bo jeżeli pan jedzie obcmokując się z prezydentem Zełenskim i obściskując tam jeszcze z innymi, no to tam jakoś cisza, panie prezydencie, prawda? A tutaj, a tutaj to wiemy, jakie potraficie nam bzdury pociskać. Proszę tego typu dementi na forum międzynarodowym złożyć. To wtedy może coś z tego wyjdzie. No bo wie pan, panie Andrzeju, ja gdybym, ale to tylko ja, pan, ja rozumiem, pan jest człowiekiem honoru, w przeciwieństwie do mnie, ja gdybym e, chciał ukryć swój życiorys, to absolutnie bym na forum międzynarodowym tego nie robił, bo pewne archiwa, e, a nawet pełne archiwa o Polakach są za granicą. E, I, e, i może, e, ale to ja, ale to ja, ale pan, e, pewnie pan na to nie wpadł, dlatego podsuwam panu ten pomysł. Niech pan zdementuje, że rzeźnik Polaków z O U N U P A Michał Duda to nie był pana dziadek. Że był to kuśnierz z Nowego Sącza. A poza tym, panie Andrzeju, różnie to w życiu bywa. Ja znam taki przypadek z jednej z gmin, gdzie lata, całe dekady, całe nie mogli ustalić właściciela pewnej kamienicy. Wiadomo, że była to kobieta, różni tam prawnicy próbowali, próbowali, nie dawali rady. Wpadali nawet na pomysł, że ta pani mogła zmienić nazwisko. Szukali, szukali, nie mogli znaleźć, aż jeden z prawników pomyślał, a może też zmieniła imię. I w ten sposób ustalili kobietę. Różne są losy, panie Andrzeju. Niewykluczone, niewykluczone, że... Bo tego nie wiemy, panie Andrzeju. Jest pan prezydentem. Takie rzeczy powinny być klarowne dla nas, przejrzyste. Pan powinien być transparentny. Niewykluczone, że pana babcia miała dwóch mężczyzn. Tego kuśnierza i tego, o którym piszą Ukraińcy, że był porucznikiem O U N U P A. Niewykluczone. To jest taka wielka enigma.
Jakby pan był tak łaskaw wytłumaczyć nam Polakom, ale tak normalnie, tak po ludzku, jak do, jak do rodaków, to byłbym wdzięczny. <clears throat>